Siemano YouTube, z tej strony Grzegorz, witam Was w ponownym odcinku. Tym razem jest to format recenzji, tak jak było w przypadku yy, Dzika. Tym razem coś zdrowszego, myślę, na pewno dużo zdrowszego, bo nie jest gazowane, nie zawiera jakichś tam dopalaczy typu yy, kofeina, więc można stosować go za każdym razem. I nie widziałem jeszcze na polskim rynku yy, żadnego soku zero, typu zero. Bez kalorii, bez kalorii, bez cukru. No nie widziałem. Są te energetyki, napoje gazowane, ale nie widziałem jeszcze y, soku zero procent, y, zero procent, zero cukru do rozcieńczania. I jeszcze tak taniego naprawdę, bo taki litr tego y, soku starcza na dziesięć litrów y, do rozcieńczenia z wodą, więc jest całkiem spoko i opłaca się go kupywać. W smaku też jest całkiem spoko. Zaraz przejdziemy do recenzji. Rozlejemy, zobaczymy, jak smakuje. Wyglądają one tak, można je dostać w Lidlu. Nie to nie jest żadna autopromocja, tylko po prostu zarąbiście wyhaczony produkt, który jak moim zdaniem jest godny polecenia. Stosuję go jakiegoś czasu i uważam, że zastępuje super napoje gazowane. Zobaczymy, jak smakuje. Czy ja wiem, jak smakuje, tylko muszę jeszcze przetestować, bo tu mam nowy smak. Mam pomarańcze. Pomarańczowy, a tutaj mam malinowy. Ale mówię wam, że nie widziałem jeszcze na polskim rynku, chyba to jest prawdopodobnie pierwszy taki sok do rozcieńczania bez kalorii, bez cukru. Chyba że się mylę, to mnie sprostujcie, ale nie jestem pewien. Czy jest na pewno? Na pewno nie widziałem ani razu zero na polskim rynku takiego soku. Widziałem chyba tylko w, na jakichś zachodnich rynkach w Holandii, kiedyś taki był sok do rozcieńczania, ale w Polsce nie widziałem jeszcze ani razu. Próbujemy pierw pomarańczy. Moim zdaniem jest dobra. Nawet bardzo dobra. Na siłownię z tego rozcieńczam tak samo, z taką wodą. Obojętnie jaka marka, ważne, żeby była woda. I dodaję do tego z dwie setki, setkę, około dwóch setek, bo tu masz półtorej litra napoju, czyli wody, dodaję do tego około dwóch setek takiego soku, więc na spokojnie mówię, litr starcza na około pięć litrów takiego dobrego soku, nie? No i teraz yy, spróbujemy maliny, bo maliny jeszcze nie próbowałem, dlatego teraz próbujemy malinki. Zobaczymy, jak smakuje.
I powiem wam tak, jak miał wybierać pomiędzy tymi dwoma, to malina u mnie wygrywa. Bo zawsze lubiłem jakieś maliny, a ten naprawdę jest bardzo dobry. Odzwierciedla w stu procentach smak ma-, malin. Nie jest przede wszystkim jakiś chemiczny, dlatego nie odrzucę. I uważam, że jest to jakaś alternatywa na pewno dla coli zero. Różnych rodzajów coli zero. Uważam, że ta z Biedronki jest najlepsza, ale i tak wychodzi to dużo taniej, na pewno ekonomiczniej. Pod względem finansowym to jest dużo lepsze i, i tak jak już powiedziałem, ekonomiczne. Także jeżeli ktoś by chciał spróbować, to zachęcam do zakupu. Nie, to, nie, to, nie jest to żaden link sponsorowany czy coś. Uważam, że warto się podzielić takimi nowinkami. Może niektórzy, niektórzy nie wiedzą, ja też się dowiedziałem w sumie z, od fi-, z, z innego filmu o tym soku. Dlatego chciałem się z wami podzielić taką nowinką. Uważam, że jest warta, warta podzielenia z wami. No i co? Myślę, że y, ludzie, którzy są na redukcji, y, piją właśnie na kole zero, inne napoje i uważam, że takie właśnie soki zero są dużo lepsze na pewno, na pewno niż cola, cola zero, czy na przykład energetyki, bo też jest pełno energetyków tego typu zero, typu Dziki, Red Bulle, Monstery. To jest taka odskocznia i alternatywa, która na pewno w jakimś stopniu może lepiej wpływać na nasz organizm. Jak dotrwaliście do tego momentu, to zachęcam wszystkich do zostawienia subskrypcji, lajka, komentarza. To na pewno wspomoże w rozpowszechnianiu takich filmów. Może komuś się przyda, może ktoś będzie chciał skorzystać. Dziękuję jeszcze raz i do zobaczenia w następnym odcinku.